Dobrze, witam tym razem w mojej kuchni. Będziemy jajecznicę dzisiaj gotować z trzech parów.
Z trzech jajek i parówka.
O nie języku. On jest ogólnie parówkożercą. I mamy dwóch gości. Tutaj pierwszy Niunia, piesek. I drugi gość specjalny.
Siema.
No, on jest no, ogólnie kolegą, przyjacielem, nie wiem jak to. No, ale dobrze. Okej, chodźcie. Ktoś musi pokroić parówki.
Ja nie, bo ja trzymam kamerę.
Dobrze, ty kroisz parówki na cię.
Ale nie podjadaj. Bo to moja robota, a nie twoja.
Powiem. Dobrze, słuchajcie. Jakby pierwsza osoba kroi parówki tylko na razie. Ty. Dobrze, ale nie, poczekaj, dam ci nóż. Ech, kamerzysta? Pokaż, jak on kroi parówki.
Czego?
Patrz. Kroisz o tak, tu odcinasz ten kawałek i to kroisz o tak. Możesz podejść. Tam dupkę też. Dupkę też! No i tutaj musisz ten. Ale nie możesz podjadać. Tak jak ja kroiłem. Ja w tym czasie włączę. Mirek. Kamerzysta, przestań.
O.
Powiem ci, kiedy będziesz mógł. Pokrój całą, tak jak ja. Dobrze, chodź. Kamerzysta. Dobrze, tutaj rozsmarowujemy masło. Trochę za dużo.
Kiedyś tutaj było okrągłe jajko.
A, no pamiętam. O, tutaj jak to się mówi?
Dosmarowywanie masła.
Właśnie. Tak ogólnie mam coś innego do Za chwilę wrócę. Przepraszam. Dobrze, tutaj mamy już gotowe. Przepraszam.
Dobra, to się nie...
Kamerzysta, już nagrywać możesz. Z drugiej strony. Tutaj. Uważamy, żeby nie wpadła skorupka. Tym razem nie wpadła na szczęście.
Nie myłem rąk.
Mam tu gdzieś. Ja też. No. Tu odkładamy już. Dam. Dobrze. To jest to odłożę. Dziękuję. Ale się bryzgło. Mogę? Dobrze, podjedz sobie. Tak z 3, 4.
O.
Dobrze, kamerzysta? Jedno żółtko musi, jak na 3, to jak na nieparzyste, to ta mniejsza ilość ma być nierozbita, a jak parzyste, to połowa ma być żółtek ten. Jeszcze taka, okrągła cała.
Chyba kumacie. Znaczy, nie rozbijamy od razu wszystkich.
Jeszcze?
Oregano wyjmij.
Wiem.
Przepraszam. Dobrze. <laughs> Razem. No, coś oregano? No, przestań. Dobrze, chodź. Mieszaj, Szymon. Szymon, mieszaj, ale nie rozbijaj tego jednego żółtka.
Weź odkręć.
Ech, tutaj oregano. Śmierdzi trochę. Ale to jak oregano? Dobrze.
A czemu nie rozbić?
No ja tak zrobię.
Nie smakuje tak jak zawsze.
No, przestań.
Ale jest git.
Dobra. To słodzimy, tak trochę dużo.
Parówki.
No i zostaw już.
Słodzimy?
Solimy. Jeszcze pieprzymy. No, tak, tyle około. I teraz powinniśmy na odwrót na początku wrzucić parówki, ale tam one się szybko nawet smażą. Dobrze. Dobrze. Tutaj on będzie mieszał. Ja wsypię oregano. Przepraszam. Okej. Tak mieszaj, żeby wszędzie było.
Ale pyszna. Już mogę rozbić, bo...
Aha, już może być. Ja już to <laughs> ten zakręcę.
Ale pyszna jajecznica.
No pyszna. Ech. Musimy wyrzucić oczywiście skorupki.
Pamiętasz, jak robiliśmy na obozie ten, jedliśmy jajecznicę z jajka tego strusia.
Nie wiem. No, jakoś chyba ten. Mogę ja już. Daj. Będzie tu. Pachnie ładnie.
Deutschland, Deutschland, ich bin.
Na jeden raz próbujemy to. Bez sera robimy. Ja czasami robię ze serem.
Czego?
Zostaw. No zostaw! Za chwilę. Po nagrywkach.
Liptona tego.
No zrobimy. Tutaj.
Przepis na Liptona później.
Nie mamy chleba dla ciebie. To bez chleba. Ważne, że jajecznica.
To mi o Borysie przypomina.
Co?
Co? <laughs> Nie, nieważne. Dobrze, weź Szymon mieszaj tu. Tak
Tutaj banany!
Zostaw.
Czekaj.
Lubię jeść, jeść, jeść.
Chodź.
Lubię jeść banany, banany, nany, banany, nany, nany.
Musimy... Widzieliście gdzie... Przepraszam. Nie ma. Nie.
A co?
Dużej butelki iced tea. Żeby zrobić iced tea.
Jest ktoś z was może mlekiem?
Nie.
Przestań.
Zrobimy na dwie butelki.
No.
Dobra, już chyba jest zrobione, nie?
No tak, ale po prostu mieszaj.
Aha.
Także, bo to dałem już na mało strasznie.
Lipton się robi.
Dobrze, ty daj. Dobrze, już przed cięcie. Dawaj.
Ice tea już zrobione.
No i jak ty to mieszasz? Jest całe pój... A, on nie umie mieszać. Dobrze.
Ty nie umiesz mieszać.
Dobrze, jest git. Było na trzy jak coś. Jest git przecież ta jajecznica. Tylko te parówki się nie zrobiły do końca.
Nie, ja tam zjem.
<laughs> Ja też. One powinny być przed jajkami. Gorzej.
No.
Dobrze. Dajemy trzy talerzyki.
Dwa, on nie chce.
Ja mogę zjeść ten.
No, trochę zjedz.
Dobra. Cięcie. Już.
Witamy na recenzji.
Mamy też Liptonka.
Liptonek.
Bardzo dobry. Lipton smakuje jak ten co zawsze jest.
Jak Lipton.
Lipton smakuje jak Lipton. Tyle mogę powiedzieć.
A wziąłeś sobie widelec? Tak, okej.
Mam.
Dobrze, i recenzja. Na początku parówkę samą.
Tutaj mamy jajkownicę.
Tylko <laughs> parówkę?
Parówkę. Tak wygląda.
Ciepła.
10 na 10.
No ale pyszna.
Ja uwielbiam parówki.
On jak zawsze ma ludzi. Tylko...
A teraz
Nie no, ale serio, dobra. Dobra, teraz jajkocznicę.
jajecznica. Dobra.
Jak zawsze. Dla mnie 10 na 10. Nie no.
Zbyt ścięta i za mało posolona.
Było sam sobie posolić.
Nie pomyślałem. Dobra, nieważne.
8, 8,5.
No.
Tak z piątka, tak z piątka.
Tak jak popcorn.
Dobra, teraz jaj.
On ciągle ma ludzi.
A to prawda.
On po prostu źle mieszał.
Mam parówkę.
A tu...
<laughs> Dobra.
Nie chcę parówek. Nie.
O, dzięki.
<laughs> Nie ma za co.
Jajecznica z jajkiem razem też są dobre bardzo.
Dobrze. Dobra. Piłeś?
Co?
Piłeś?
Piłem.
Okej. Chyba na tyle.
Jutro będzie następny filmik z jajkiem. Też chyba.
A mnie tam nie będzie już.
Nie wiem. Już nie będzie, bo oni...
Na szczęście.
Nara!